Rezerwat przyrody Barcza. Idziemy na spacer. Obok jest droga S siedem, w związku z powyższym jest duży hałas. Ale jak pójdziemy w głąb lasu, to na pewno będzie dużo ciszej. Zaraz się udamy w prawo, nad zbiornik, nad kamionkę. Obszar Natura dwa tysiące, Ostoja Barcza. Ta wydeptana ścieżka prowadzi tam właśnie do tej tak zwanej kamionki, a przed nami zbiornik wody, wodny i kamionka. No to właśnie zbiornik wodny. A co tutaj mamy? Mamy tu linę. Widocznie miejscowi przychodzą i skaczą sobie tam do, do tej wody. A oto kolejne miejsce, gdzie można sobie ognisko napalić. Nawet reklamówki są i śmieci są zapakowane. Dobrze by było, jakby je jeszcze ktoś wyniósł. I tak to wygląda. Przepięknie. Opuszczamy ten zbiornik i udajemy się na drugi. Mam nadzieję, że go znajdę. Tamten zbiornik nazywa się chyba Kamieniołom Byk. Także idziemy do tego byka.
Doszliśmy do pewnego miejsca. Tutaj jest takie podejście, szliśmy innym. No ale co? No a teraz czeka takie podejście. Tej stromizny nie widać w kamerze, ale no, ale daje popalić. No jeszcze tutaj ten kamsztor taki wielki. Przed nami jakaś jakiś wąwóz, czy już ten zbiornik to jest? No, no widać wodę, bardzo głęboko. Mamy tu skarpa niebezpieczna. Mamy kolejne miejsce, można sobie wypocząć. Miejsce na ognisko. Jest to na takiej półce. Różnica między, między tutaj tą półką a tą górką to jest około cztery metry. No może nie całe. Ale woda bardzo brudna. No i doszliśmy do takiego miejsca, chcielibyśmy tam na dół zejść. No ale tutaj trochę jest niebezpiecznie. No dobra. Na żywca, jak wyrżnę, to przy okazji będzie widać.
Na razie mi dobrze idzie. Na razie dobrze idzie. Oj, jesteśmy w domu. No i tak się prezentuje kamieniołom Byk. No, a tam żeśmy byli. Bardzo ładnie to jest. No, tu też się młodzież zabawia. Obchodzimy ten kamieniołom w koło. No i tu jest taka jakaś droga. Mam nadzieję, że dobrze idziemy. Jesteśmy wreszcie na skraju lasu. W oddali gdzieś słychać syreny. Najprawdopodobniej w którymś O S P syreny wyją. Może w Kajetanowie. Tylko tam na wprost, jakbyśmy poszli, to jest obwodnica Kielc. A tu w tą stronę kawałkiem drogi przeciwpożarowej. A idziemy do auta.